Jest tutaj.
Zamknąć cały budynek!
Jestem pewna, że jak porozmawiam z nim, to się z tego otrząśnie.
Możemy z nim walczyć razem!
Mów dalej.
Hej, Pete, ruszamy do fundacji?
<laughs> Jasne, chętnie zobaczę, co tam robisz.
Spoko, a ja chętnie ci pokażę.
O, <laughs> muszę odebrać, M J dzwoni. Na razie.
Hej, jak leci?
Dobrze, właśnie gadałem z Harrym. Ta cała fundacja może być interesująca.
Fajnie. Też mam niezłe wieści. Znalazłam sprzęt, którego ten gang użył przy transferze więziennym. Jest nie z tej ziemi.
Ta, goście mają naprawdę niezłe zaplecze. Miles chyba widział ich przywódcę. Podobno wygląda jak jakiś myśliwy polujący na grubego zwierza.
Ciekawe. Jeszcze powęszę. Jak trafię z tym na okładkę, może namierzymy ich szybciej. I może nie stracę roboty.
Harry bardzo chce mi pokazać laboratorium. Nie mogę go zawieść. Panie Clark, wszystko gra?
Przymierzamy się do rozbiórki szpitala, który ucierpiał w ataku Sandmana, ale jest mnóstwo śmieci, które przeszkadzają technikom. Jeśli jesteś wolny, przydałyby się nam twoje sieci do stabilizowania budynku w czasie pracy.
Oczywiście, przepraszam, zaraz wracam. Zastanawiałem się, co to za miejsce. Hej. To drzewo Emily. Idealne.
Jesteś!
Przecież mówiłeś, że to startup.
Ta, też liczyłem na coś trochę mniej takiego. Ale to mój tata wszystko, no wiesz, zorganizował i...
Piter Parker! Ha! Jak? Podoba się?
Trochę się to różni od tej klitki, w której gnieździłeś się z Ottem. <laughs> A skoro już jesteś z nami, teraz praca naprawdę ruszy z kopyta.
E, tato, Pete jeszcze nie wie, czy do nas dołączy.
O, serio?
Ale chcę go oprowadzić, żeby mógł zdecydować.
W porządku. Wiecie, kiedy widzę was obu znowu razem. No dobrze. Miłego.
Wyciągaj kartę. Rozejrzymy się. Najpierw chciałbym ci pokazać coś na dole.
Harry, tu jest...
Co nie? Tata wczuł się trochę bardziej, niż bym sobie życzył.
Jak wy...
Przygotował wszystko, kiedy byłem w trakcie leczenia. Ale później wprowadziłem kilka zmian.
Jakich?
Przeznaczyłem swoją wypłatę na projekty badawcze, powołałem zarząd, który nas prowadzi i dostosowałem projekty do naszej misji. Uzdrowić świat. Najpierw musisz poznać doktor Young, głównemu entomologu. Wiesz, czym jest entomologia?
Tak.
Doktor Young prowadzi ciekawe badania nad pszczołami, a właściwie nad tym, co na nie poluje.
Tak, Jean, sprawdzałam, co u Dana i Ani.
Te dane nie odpowiadają szkoleniu A I z czasu ostatniego etapu.
Gotowy pogadać z doktor Young?
Ty to pewnie Peter. Bardzo mi miło. Spodoba ci się ten projekt.
Bardzo mi miło, doktor Young. Podobno pracuje pani z pszczołami.
Tak, i sprawa jest dosyć pilna. Jedna trzecia spożywanej codziennie żywności pochodzi z upraw zapylanych przez pszczoły, ale ich światowa populacja jest zagrożona, głównie przez jednego drapieżnika. Wilka pszczelego. Opracowaliśmy więc innowacyjną metodę pomocy. Chcesz zobaczyć?
O rany, ale super!
Te małe drony to pszczeli ochroniarze, którzy mają atakować łowców pszczół.
Czyli osy, które zabijają pszczoły.
A ty wspierasz algorytm uczenia maszynowego. Widzisz tych holograficznych łowców? Im sprawniej ich trafiasz, tym lepiej nasze drony rozpoznają cel.
Chodzi o to, żeby drony odstraszały wilki, zamiast je zabijać. O, pięknie!
Tak! Jest! Pszczeli patrol, do usług.
O tak!
Kończmy, Peter. Bardzo udana sesja. Doskonałe dane.
Dobra, lądujemy.
Witamy w sekcji entomologicznej.
Gdyby te wirtualne osy, które pokonałeś, były prawdziwe, ocaliłbyś jakieś dwa i pół tysiąca pszczół.
Wow, chętnie bym jakoś pomógł. Może spróbuję podkręcić szybkość sieci neuronów.
O, bardzo proszę.
Może jeśli Pete do nas dołączy, będziecie mogli pomówić. Dziękuję, doktoru Young. Mam ci jeszcze wiele do pokazania, Pete. Chodźmy! Przed nami jest sekcja badań medycznych. Testujemy tu nowoczesną protonoterapię. Cechuje się ona dużą precyzją i pozwala uniknąć nadmiernego napromieniowania.
To wszystko, o czym rozmawialiśmy. Wszystko, o czym marzyliśmy, żeby uczynić świat lepszym.
Harry, pozwól na słówko.
A, a czy to może zaczekać?
Zajmę ci chwilę. Dziękuję.
Doktorze, to mój przyjaciel Peter. Peter to doktor Connors.
My się już znamy. Pracowałem z doktorem Octaviusem. Przyszedł pan kiedyś porozmawiać o impulsach elektrodotykowych.
A, tak. Szkoda doktora Octaviusa. Jego praca była bardzo obiecująca. Czy coś się od rana zmieniło? Zawroty głowy, bóle, lęki, natrętne myśli?
<laughs> Nie, czuję się świetnie.
I to mnie martwi. Dobrze było cię widzieć.
Twój lekarz to Lizard?
Tata wierzy w drugie szanse. Słuchaj, muszę gdzieś zadzwonić, ale śmiało rozejrzyj się. Wpadnij na górę, jak skończysz.
No, niezły numer. Ale obecność doktora Connorsa wychodzi tu wszystkim na zdrowie. To ja się rozejrzę. To oryginalny prototyp z laboratorium Otta. Potencjalny dowód z miejsca zbrodni. Ciekawe, jak tu trafił.
Przy ostatniej partii wszystko zdawało się w porządku.
Niezłe. Inspirowane dziełami Otta, ale bez problemów z okablowaniem. Ciekawe, czy doktor Connors z tego korzystał. Chociaż po ostatnim jaszczurzym szale może już nie testuje sam swoich dzieł.
Początki życia na Ziemi pozostają tajemnicą. Jak formy organiczne mogły powstać z niebiologicznych związków chemicznych? Ostatnie odkrycia meteorytów zawierających molekuły organiczne uważane za budulec życia mogą stanowić ważny krok.
Tyle do zobaczenia. Od czego mam zacząć?
Fajne rybki.
Nie rybki, tylko obiekty badań. Chcesz je nakarmić?
Pewnie.
Pigmentacja japońskich karpi koi została dogłębnie zbadana, co pomaga w badaniach nad współczynnikiem odbicia.
Wewnątrzkomórkowe bezwodne kryształki guaniny.
Rozdzielone cytoplazmą. Przydają się przy ekologicznych pokryciach dachowych.
Odjazd! May by się zakochała w tym miejscu.
Słucham, Katrin przy telefonie. Z kim mam przyjemność? A,
Chodzi mi o serię kroków, przez które musimy przejść. Byłaś w placówce w Dolinie.
Hej, co robicie z tymi rowerami?
Chcemy, żeby zasilały ultrawydajne akumulatory.
Te rowery? Mogę się przejechać?
Teraz nie, ale jak będą gotowe do jazdy, przydadzą nam się testerzy.
W porządku, wrócę później. Tak?
Hej! Przyjdź do mnie, kiedy będziesz gotowy.
Zaraz tam będę. Do zobaczenia.
Witamy w sekcji entomologicznej.
Ule są przykładem grupowego podejmowania decyzji i poruszania się. Tworzenie roju to coroczny proces, podczas którego kolonia rozrasta się i dzieli. Fundacja Emily May odkrywa specyficzne zmiany w widmie oscylacyjnym plastrów miodu poprzedzające rój główny. Badania te pomogą pszczelarzom tworzyć zdrowy rój bez udziału inwazyjnych technik obserwacyjnych, zapewniając optymalny stan zdrowia i możliwości reprodukcyjne populacji pszczół.
Drony?
Tak. Laboratoria energetyczne i rolnicze nawiązały współpracę. Ultralekkie drony z nowymi akumulatorami do monitorowania upraw.
Super! Zbierają też dane o uprawach?
Będą, jak już je dopracujemy.
To świetnie!
Dzięki!
Zapotrzebowanie na organy do przeszczepu znacznie przekracza liczbę dawców. Innowacyjne rozwiązanie wykorzystuje technologię druku trzy D w celu stworzenia organów zastępczych, zmniejszając prawdopodobieństwo odrzucenia przeszczepu i zwiększając szanse na sukces. W Fundacji Emily May ta przełomowa technologia już teraz ratuje wiele istnień.
Zobaczmy, co tu się wydarzyło. Może pomogę. No tak, to chwilę zajmie. Teraz pewnie nie ma na to czasu, ale chętnie popracowałbym nad tym później. Tu jest tyle fajnych rzeczy.
Witam.
Gdybym tylko mógł to pracować, <laughs> to byłoby zbyt piękne. Mógłbym zacząć spłacać hipotekę. Tylko co jeśli Spidey będzie musiał wkroczyć? Powinienem to przemyśleć, zanim się zatrudnię.
Pogadać z H R M o premii za polecenie. To dziesięć procent wypłaty.
Serio masz akcelerator cząstek?
Przesyłamy nim wiązki protonowe do gabinetu na dole. Teraz jest w naprawie, ale niedługo wróci na miejsce.
Niesamowite. To dokąd teraz?
Na samą górę!
Jesteś w dobrym nastroju, Harry.
Czuję się świetnie. Cofnij się teraz w przeszłość i wróć myślami jeszcze przed czasy liceum.
W moim budynku coś się zwolniło.
Do gimnazjum.
Okej.
Proszę.
No i pamiętasz...
Czekaj. Popularny jesteś. Sorry, to w sprawie korków. Yy, co mówiłeś?
Pamiętasz te lekcje z gimnazjum, na których uczyliśmy się o Gregorze Mendlu i Grochu?
Tak, chyba tak. Genetyka i hybrydyzacja roślin?
Właśnie. Tak więc doktor Foster zgarnął wszystkie możliwe nagrody za badania w dziedzinie genetyki roślin.
Wow.
Ej, a kiedy się rozglądałeś, miałeś okazję nakarmić rybki?
Tak, było super. Bardzo ciekawy projekt. No i pozwala obniżyć poziom kortyzolu.
Prawda? To jedno z moich ulubionych miejsc w całym budynku.
Jeśli B ustanowimy podstawą systemu liczbowego, a N stopniem wyciągniętego pierwiastka,
Mhm, wszystko rozumiem.
można powiedzieć, że algorytm jest podobny do dzielenia liczb wielocyfrowych.
Jasne, aha.
Tędy, stary! Doktorze Foster.
Dziękuję, doktorze.
A, Peter jak mniemam, ale ciągle o tobie opowiada.
Bardzo mi miło.
Doktor Foster pracuje nad efektywnością rolniczą.
Jest nas więcej, a klimat zmienia się w nieprzewidywalny sposób. Musimy adaptować się szybciej niż natura. Rekombinacja genetyczna pozwoli uprawom sprostać nowym wyzwaniom, takim jak ekstremalna pogoda czy liczne szkodniki. Wypróbujesz platformę testową?
Okej.
Ulepszamy geny roślin, by zyskać optymalną jakość. Stworzymy na przykład roślinę, która przetrwa suszę. W naszej symulacji celem jest maksymalizacja wzrostu. Może poćwiczysz na tym?
Okej.
Dopasuj pary bazowe, by wcielić jak najwięcej genów wzrostu. Stworzysz roślinę, która wykarmi świat.
Ciekawe. Dobra, chyba już łapię.
Dobrze. Teraz możesz spróbować na poważnie. To roślina, którą chcemy przystosować do suszy. Korporacje patentują nasiona G M O dla zysku i słusznie się je za to krytykuje, ale nasze wynalazki są ogólnodostępne, co wspiera zrównoważony rozwój.
Sprytnie. Zobaczmy.
Krok bliżej, by nakarmić świat.
Brawo! Wiem, że nie jesteś w zespole, ale mógłbyś spojrzeć na jeszcze jeden gen? Ciekawi mnie, jak do tego podejdziesz. To roślina dostosowana do miejskich ogrodów.
Jasne.
Piękna robota, Peter.
Używając tej technologii, wykarmimy świat przed dwa tysiące trzydziestym piątym rokiem.
Wow! Znam pewien dach, na którym moglibyśmy to przetestować.
O, jestem za. Harry miał rację. Wniesiesz cenny wkład w naszą pracę.
Dziękuję, doktorze.
To co teraz?
Ostatni przystanek. Chyba mój ulubiony. Gustowny, ale nie przytłaczający. Ciekawy, ale nie bez smaku. Imponujący, ale nie szpanerski.
Twoje biuro?
A może nasze biuro?
Harry.
Pamiętaj, to co dziś widziałeś, to tylko próbka tego, czym my się tu zajmujemy. Ale nie decyduj się od razu. Została jeszcze jedna rzecz.
Okej.
Ej, gdzie masz identyfikator? Bez niego nie wejdziesz.
Eee, gdzie ja go wsadziłem?
Nie mów, że go zgubiłeś.
Nie, fałszywy alarm. Mam go.
Śmiało, użyj karty.
Wow. O rany. Harry, to jest naprawdę wspaniałe. Doskonałe, naprawdę, tylko mam teraz naprawdę trudny czas.
Podczas leczenia myślałem tylko o tym, co zrobię, jeśli przeżyję. Ciągle słyszałem głos mamy. Powtarzała, że nasza planeta jest zagrożona i że to ja muszę ją ocalić.
Dołącz do mnie. A zdziałamy o wiele więcej. Przecież wiemy, kto tu jest mądrzejszy. Weź. Niech mama i May będą dumne, co?
To wspaniałe. Ale jest jedna rzecz. Mogę przestawić biurko tam? Lubię patrzeć na ściany, gdy pracuję.
A, byłbym zapomniał.
Ła! Będę potrzebował trochę czasu, żeby domknąć nauczycielskie sprawy i...
Oczywiście. Masz tyle czasu, ile chcesz. Równowaga to podstawa, nie?
Ta. Ale widzimy się na Coney Island.
<laughs> No raczej. O, hej. Byłbym zapomniał. Nasi naukowcy prowadzą też badania w różnych częściach miasta. Zajrzyj do nich w wolnej chwili. Wysłałem ci namiary. Dostaniesz się do nich z kartą.
Dobra, polecę tam.
Hej, wybacz, że nie oddzwoniłem wcześniej, ale byłem...
Właśnie dostałem nową pracę.
Serio? To super. Gdzie?
W nowej fundacji mojego przyjaciela. Jest niesamowita! Ale później ci opowiem. Co tam słychać?
Ganki i ja namierzyliśmy porywaczy Lee i Skorpiona po smugach z ich Witola. Są przy moście w Williamsburgu. Spotkajmy się tam.
Czekaj! Nie musisz skończyć eseju?
Tak, ale praca czeka.
Uwierz mi, powinieneś się teraz skupić na swojej przyszłości. Jak coś znajdę, dam ci znać.
No dobra, to powodzenia.
Liczę, że doktor Foster się nie...
Piter, cieszę się, że z nami jesteś. Połączyliśmy siły z F I S T, żeby wykarmić naszą społeczność. Zaczniemy od ulepszenia ogrodów. Zbierz proszę próbki pobliskich roślin i zrób dobry użytek ze składarki genów.
Łatwizna. Pobrać próbki, poskładać geny, nakarmić ludzi. Mógłbym poprawić efekt. Poszukajmy najlepszych próbek. Przeskanujmy te pnącza. Ta roślina nie potrzebuje zbyt dużo wody. Wykorzystam to. Bardzo produktywna. Mnóstwo owoców, idealnie. To właściwie chwast, ale jego wytrzymałość może być pomocna. Dobra, mam świetne próbki. Teraz je trzeba połączyć. Nie wierzę, że F E M chce udostępnić efekty swojej pracy. Nie należy myśleć o zyskach, kiedy w grę wchodzą podstawowe ludzkie potrzeby. Zobaczmy. Chciałbym, żeby już wyrosła. Jeśli to się uda, rośliny będą rosły szybciej i dawały więcej owoców. F I S T mogłoby zrobić dzięki temu tyle dobrego. Dobra, przygotowałem świetne nowe nasiona. Teraz muszę popracować nad miejscem do siewu. Zajmijmy się wodą. Pewnie trzeba otworzyć ten zawór. Oj, muszę to naprawić. Zdaje się, że ciśnienie wody obniża kilka przecieków. Jeśli nie znajdę wszystkich, system nie zadziała. Jeszcze tylko kilka. Hmm, wózek blokuje dojście do rury. Byłoby bez sensu, gdybym teraz wszystko utopił.
May miała świetną rękę do swoich pomidorów. Może ja mam świetne sieci. To powinno załatwić sprawę. Doktor Foster się ucieszy. Nie musi wiedzieć, że Spider-Man pomógł. Ciekawe, jakie projekty Fen ma jeszcze w zanadrzu.